W dzisiejszym materiale trafimy do tajemniczego miejsca, o którym zapomniał już nawet czas. Obiekt wypełniony jest mnóstwem przedmiotów po zdaje się już nieżyjących właścicielach. Bije od niego mroczna aura, a kroku dotrzymuje jej równie mroczny i budujący napięcie nastrój. Zgaście światło, załóżcie słuchawki i spróbujcie na własnej skórze poczuć klimat tego miejsca. Ja jestem Filip i zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy jednak do materiału, przypominam jeszcze o tym, że jeżeli kojarzysz to miejsce, to nalegam o niepodawanie jego lokalizacji w celu uchronienia go przed wandalizmem. Potępiamy destrukcyjne zachowania wpływające negatywnie na takie miejsca, a my wchodzimy tam jedynie w charakterze odkrywczo-dokumentalnym i tylko wtedy, gdy jest taka możliwość. Osoby wrażliwe uprzedzam, że co nieco może w jakimś tam przypadkowym momencie wyskoczyć na ekran. Miłego oglądania.
Hmm. Jestem w trakcie przygotowywania tak kalorycznych materiałów, że szczerze się muszę przyznać, że nie mogę się doczekać, aż wam je puszczę. Odwiedziliśmy kilka fajnych obiektów na północy Polski, w tym jeden z nich znajdował się na Półwyspie Helskim i wyobraźcie sobie, że przez ponad godzinę w środku nocy szukaliśmy go w lesie. No i gdy udało się już go znaleźć, no to niestety to miejsce okazało się być bardzo szczelnie zamknięte, ale po krótkim rozeznaniu mm, udało nam się dostać do środka, znaleźliśmy sobie inne wejście. No i powiem wam tak, miejscówka była tak po prostu mocna, że no szczerze, taki klimat ostatnio chyba w nawiedzonym szpitalu, moi drodzy. Wszystko zalane do kostek, głęboko pod ziemią, absolutna cisza. Jest jedna rzecz, która była szczególnie w tym wszystkim niepokojąca, e, mianowicie to, że w całym bunkrze były po prostu poodbijane ludzkie dłonie i różne inne ślady, e, przypominające to, jakby ktoś po prostu w środku był przez jakiś czas e, uwięziony. Także materiał będzie bardzo ciekawy.
Tu, wszędzie. To wygląda jak jakieś miejsce, kurwa, zbrodni.
Cały ślad dłoni.
Jakby ktoś był tu uwięziony.
I ten i inne materiały, które nagraliśmy z tej wyprawy, będą się ukazywały teraz kolejno co niedzielę, także koniecznie obserwujcie, co dzieje się na moim YouTubie, ale też na TikToku, żeby tych materiałów nie przegapić. Nie wiem, czy kiedykolwiek wam pokazywałem swoją jaskinię, pewnie nie, bo mieszkam w niej niecałe pół roku i ogólnie bardzo często się przeprowadzam i teraz też na początku Kwietnia szykuje mi się przeprowadzka do Wrocławia, także jeżeli macie jakieś miejscówki na Dolnym Śląsku, to zachęcam do wysyłania ich na mojego Instagrama w wiadomości prywatnej, ale też jeżeli są jakieś ekipy lokalne, które chciałyby porobić coś ciekawego, to również zapraszam do kontaktu. Może się uda wspólnie zrobić jakiś ciekawy materiał. Tu jest jakaś kamera na sliderze, na statywie, tu mamy jakieś latarki, agregaty, rejestratory, statywy, oświetlenie, boomy. Tam jest więcej statywów. Ogólnie, mimo że nie widać tego, to jest tutaj mnóstwo sprzętu i nie wiem, czy kojarzycie, czy nie, natomiast z zawodu jestem właśnie operatorem filmowym i montażystą również, także jest mnóstwo sprzętu wideo tutaj w tym miejscu, natomiast są one tutaj pochowane, między innymi w tej półce. No i właśnie, nie wiem, czy zwróciliście wcześniej uwagę na całe to stanowisko. Jest to najbardziej efektowe miejsce w tych <laughs> skromnych piętnastu metrach kwadratowych. No i tutaj sobie bardzo często pracuję i między innymi tworzę dla Was wszystkie te materiały, mimo że do tej pory mam również biuro i dwa inne stanowiska z komputerami, które w żadnym stopniu, słuchajcie, nie dorównują komfortowi pracy, jaki mam po prostu tutaj. A największym fenomenem, słuchajcie, jest to. Pup, pup i pup. Fajne, nie? Regulacja elektryczna. I słuchajcie, to jest po prostu taki game changer dla kogoś, kto spędza dużo czasu przed kompem, że za nic w świecie nie chciałbym wracać do takich po prostu klasycznych mebli. Pamiętam, jak interesowałem się takimi biurkami elektrycznymi, miałem pewne obiekcje i przeszukiwałem sobie oferty w internecie. Nagle patrzę, no i słuchajcie, Ultradesk. Mówię, ty, no jakaś tam firma, fajnie wygląda strona, no i przede wszystkim wyglądają, jakby znali się na rzeczy. Mówię, dobra, może napiszę jakiegoś maila, no i zapytam, czy chcieliby dać przetestować takie biurko i jak się okaże fajne, no to może zrobimy jakiś tam o nim materiał. No i słuchajcie, Ultradesk odpisuje, ty, no czemu nie? No i tak od słowa do słowa dograliśmy szczegóły, no i oni te sprzęty, słuchajcie, normalnie wysłali. No i nie tylko biurko, bo fotel też, a miałem już wcześniej taki gamingowy konkurencyjnej firmy fotel, zresztą za podobny cash, z którego, no kurwa, powiem wam szczerze, nie byłem do końca zadowolony i zaraz wam powiem, dlaczego tak było. No i dzień później dzwoni do mnie kurier, ja wiecie, zajarany jak dzwonki, zlatuję po tę paczkę, targam ją tutaj, tam z samego dołu na trzecie piętro. Niestety w tej kamienicy nie ma windy. I w tamtym momencie w ogóle miałem inny pokój w innym mieszkaniu. No i tamten pokój, słuchajcie, miał tylko osiem metrów kwadratowych, więc taka malutka klitka, też mieszkałem w niej bardzo krótko. Wnoszę te bajery wszystkie na górę, rozpakowywuję i mówię, kurwa, jakie to wielkie, nie? Macam to tak, wiecie, dotykam sobie gdzieś tam, weryfikuję. Pierwsze pamiętam, że wyciągnąłem te nogi, no i tak dotykam, macam, mówię, ty, no kurwa, fajne, nie? Solidne, takie od razu w rękach było czuć. Złożenie tego wszystkiego trochę mi zajęło, no ale słuchajcie, tak sobie działałem przy tym setupie i teraz po prostu mam już chyba totalnie wszystko, co Ultradesk ma w swojej ofercie i mówię tutaj bardziej o akcesoriach. Powiem wam, dlaczego się tak dzieje. Po prostu jestem bardzo zadowolony z ergonomii i jakości, jaką oferuje firma Ultradesk. I szczerze to bardzo się dziwię, że jak wpiszecie sobie na przykład biurko elektryczne w wyszukiwarkę na Google, zresztą możemy zaraz to zrobić, to firma Ultradesk nie wyświetla się, w sensie jej produkty jako pierwsze na samej górze. Jeżeli chodzi o samo biurko, mam nadzieję, że dobrze przetarłem, żeby nie było wiochy. Jeżeli chodzi o, o regulację elektryczną, no słuchajcie, przede wszystkim komfort, jaki zapewnia taka możliwość, jest po prostu e, no niesamowity. Tak naprawdę jeżeli sobie siedzimy bardzo długo na fotelu e, i pracujemy codziennie każdego dnia, to e, możemy sobie w dowolnym momencie to biurko podnieść, stanąć i powiem wam zabawną rzecz. Ja czuję się, że jestem dużo bardziej efektywny i skoncentrowany na pracy, e, jak na przykład sobie stoję. E, natomiast zdecydowanie lepiej mi się na przykład gra w jakąś gierkę, bądź relaksuje, czy ogląda film, siedząc sobie na tornie. Miałem wam powiedzieć, dlaczego w mojej opinii ten fotel jest zdecydowanie lepszy niż fotel konkurencji o pewnej nazwie, bo tutaj mamy, słuchajcie, materiał bardzo wytrzymały. Tam natomiast miałem taką skórę syntetyczną, od której przede wszystkim nie dało się na przykład usiąść bez koszulki, bo strasznie się człowiek do niej przyklejał, a w lato to już w ogóle. Tutaj mamy natomiast właśnie taki fajny materiał, który też jest dużo wytrzymalszy niż taka syntetyczna skóra. Ja już siedzę i wcale nie oszczędzam tego fotela i no on jest praktycznie w idealnym stanie i ta poduszka jest też świetna, ona jest taka materiałowa, zamszowa. Tutaj mamy, jeśli się nie mylę, alkantarkę. Tutaj fajnie mamy takie pikowane wzornictwo, bardzo wygodna poduszka. No i tutaj mamy te podłokietniki w cztery D ustawiane, nawet chyba mi się teraz nie uda ich tak wyłapać. Tu mamy pach, możemy góra-dół, tutaj mamy, gdzie mamy? Tu mamy pach, tak, sobie góra-dół, tutaj możemy sobie przekręcać, także to jest świetna sprawa. W poprzednim fotelu tego nie miałem. Ten materiał jest w ogóle odporny na, na zgniecenia, nawet niezależnie, jeżeli będziemy go zgniatać powiedzmy, nie wiem, przez osiem godzin, staniemy, to on i tak będzie wracał za każdym razem gdzieś tam do tej swojej formy pierwotnej. Także to jest w ogóle świetna rzecz. Przede wszystkim, no właśnie ten fotel za każdym razem Wygląda po prostu jak nowy, nie? Także no świetna sprawa. No i też jak wcześniej wspomniałem, mam też mnóstwo, <laughs> mnóstwo, no kilka akcesoriów od Ultradeska. Tutaj jest akurat Cliff, to jest taki organizer, na którym jak widzicie mam dosyć sporo rzeczy. Jest bardzo solidny, jak go podniosłem pierwszy raz, to się zdziwiłem, że jest po prostu taki ciężki, ale to dobrze, bo się w ogóle, że tak powiem, podczas codziennego korzystania, że tak powiem, z tego miejsca w ogóle się nie chybocę, wszystko, że tak powiem, bardzo stabilnie tutaj na nim leży. Co mamy tutaj? Tutaj jest branch single, to jest ramię na monitor, może spróbuję przymknąć lapka. Tutaj mam akurat dosyć dużo dysków. Jest napis Oldfinders, tu też sobie nakleiłem napis Oldfinders, mam nadzieję, że widzicie. A branch single, o, mam nadzieję, że tak sobie zobaczycie. Przede wszystkim wygląda zajebiście, jest regulowany w kilku płaszczyznach, ma przeploty na kable i dodatkowo tutaj, tu akurat mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie, że nie przetarłem kurzy, natomiast są dwa wejścia i możemy sobie tutaj po prostu przedłużyć te wejścia kablami, które też dostajemy w zestawie, także to jest świetna sprawa. Komputer wydał jakiś dźwięk. No i coś, co jest w ogóle fenomenem, yy, moja dziewczyna na przykład była totalnie zajarana, yy, abstrahując od tego wszystkiego, co tutaj mamy, to jest ta poduszka od Ultradeska. To jest taka zwykła poduszka pod nogi, znaczy zwykła, no niezwykła. Możemy sobie ją rozdzielić yy, na pół i po prostu kładziemy sobie na niej nogi, ona też się jest odporna na te odgnioty. Jest bardzo wygodne takie rozwiązanie, słuchajcie. To jest Arrow, to jest po prostu podkładka pod fotel, która raz, że wygląda zajebiście, to drugi raz chroni po prostu waszą, e, chciałem powiedzieć wykładzinę, to się tak nazywa, panele przed zarysowaniami e, od kółek. Tutaj mam na przykład, bo ten uchwyt, on jest akurat w zestawie z biurkiem, w sensie on jest po prostu jako element przykręcany już do biurka. Tutaj na przykład mamy Extra One'a, to jest taki holder, cup holder i możemy sobie go w takiej formie, o tutaj sobie akurat sobie zrobiłem herbatę chwilę temu, o i ta herbata nam stąd w żaden sposób nie wypadnie, nawet możemy sobie to ucho tutaj pach, tak zaciągnąć, wyciągamy, pach, tak to wygląda, nie? Tutaj mamy jeszcze uchwyt na słuchawki, tutaj jest akurat z Wingera, czyli z biurka jest ten uchwyt też już w, w zestawie. Coś, co jest zajebiste w biurku. Akurat nie jestem super zadowolony z tego, jak te kable tutaj poukładałem, natomiast jest jedna zajebista rzecz. A i ten, pan, ten pasek LEDowy akurat sobie dołożyłem, on tak świeci, jak spróbuję wyłączyć lampkę, którą mam na kamerze. Pach, o, teraz widzicie, że on się świeci na zielono. To, co się świeci tutaj, to jest akurat jakby zewnętrzna lampka, natomiast tutaj tego paska LEDowego, że tak powiem, w zestawie nie ma. Odpalę sobie tą lampkę, którą mam na kamerze jeszcze. To ta maskownica. Ogólnie jak składałem to biurko, to się zastanawiałem, kurczę, no po co są tutaj te dziury, te przeloty i tak dalej, nie? Do czego to będzie wykorzystywane? Natomiast Ultradesk wszystko przemyślał. Byłem zszokowany, jak wszystko po prostu w tym produkcie jest przemyślane. No i ta maskownica na kable, co tutaj na cały ten system, jest po prostu zajebista. Tam jest mnóstwo rzeczy. Wyobraźcie sobie, że tu jest podłączone tak dużo urządzeń, mikrofony, laptop jest podłączony do prądu, monitor, e, oświetlenie, lampki i tak dalej, a Widzicie tylko dosłownie jeden kabelek, który sobie tam, dosłownie jeden kabel, nie? Tutaj mamy jeszcze taki bajer, że przy tym module sterowania biurkiem, jego wysokością, mamy dwa porty U S B, dzięki którym możemy sobie podłączać cokolwiek dosłownie. Ja sobie właśnie po, po, podłączyłem te ledy, które są tutaj pod spodem, ale też wyłączę ponownie tą lampkę. Pach. Mamy też pasek LEDowy tutaj na tej jakby podkładce na monitory i on już normalnie w zestawie z Wingerem, że tak powiem, jest. No i ostatni produkt, który mam od Ultradeska, to jest Crate i to jest taka gamingowa szafka, która ma kółka i która sobie normalnie może jeździć. I ona spisuje się zajebiście w konkretnych przypadkach w moim, w moim akurat em, pomieszczeniu tutaj. E, jak ona ma kółka, ja sobie trzymam zwykle na niej różne kamery, obiektywy i tak dalej. I jak na przykład sobie siedzę tutaj, e, i sobie coś kręcę właśnie tą kamerą, która jest tutaj, e, to nie muszę z tych szafek wszystkiego wyciągać i tutaj gdzieś rozkładać i tak dalej. Rozkładam to na krejcie, krejtem sobie przejeżdżam tu, pach, pach, robię tematy i z powrotem krejtem tutaj, e, wjeżdżam. No i przede wszystkim wygląda zajebiście. Moi drodzy, natomiast jeżeli sami chcielibyście takie biurko lub podobne, e, inne z oferty Ultradeska, to koniecznie musicie wejść na ich oficjalną stronę i zapoznać się z ofertą, bo powiem wam po prostu szczerze, no ja nie wyobrażam sobie teraz pracy bez tego setupu. Zmienił on naprawdę dużo w mojej efektywności, także będę polecał i nogami, i rękami będę za każdym razem bronił tej technologii, jaką jest elektryczne biurko i cała marka Ultradesk, która robi zajebiście efektywne i jakościowe produkty. Wbijajcie na stronę, trzymajcie się i lecimy do naszego materiału.
Teraz nie? Czekaj.
Fundament.
Bo teraz twój telefon się zawiesi. No. Eee, w prawo. No.
Kurde, ale że ktoś się tak zaszył tu, nie?
Generalnie wiesz, jaka jest historia, nie?
Wejdziemy, to możesz opowiedzieć raz jeszcze.
No. Dobra, tu jest wejście. No,
A to co, front zamknięty?
Tak. A bynajmniej było ostatnio.
Tu ulica nawet jest ten... W sensie napi- napis, nie?
Tam jeszcze są, tam jeszcze są pomieszczenia gospodarcze.
No, no, no.
No ale najbardziej nas interesuje to, wiesz, co jest tutaj w środku. I teraz znajdujesz się w kuchni. Zobacz. Albo szczury, albo myszy.
No. Siemię lniane. O, ten najmniejszy teraz. Aromaty.
Familijny szampon dla całej rodziny.
Siemię lniane. To się je na porost włosów brody. Na porost brody się.
I tak samo.
Ostatnio jak byliśmy, to on mówił, że na...
<laughs> To ka- każdy z nas jest łysy.
<laughs> Ostatnio jak byliśmy, to on mówił, że to jest na e, zatrucie żołądkowe, a ja mówię, że to jest na biegunkę.
To robi osłonę w żołądku.
<laughs>
<laughs> No, <laughs> dobra.
Się...
To, no, po co drążyć temat?
<laughs> Bo ja to, bo ja, bo ja to brałem też, nie? Żeby...
No ja to brałem na przykład na, na bo to wytwarza e, taką osłonkę na żołądek.
No. Siemię lniane.
Wow.
Panie szefie, słucham historii tego obiektu.
Paweł ją lepiej opowie.
Ty, ale tu ktoś sprzątał.
Paweł, historia. Generalnie chodzi tutaj o właścicieli tego budynku, bo tutaj wpierw zmarła żona.
Tak, dowiedzieliśmy się, że e, tutaj mieszkało małżeństwo. Kobieta zmarła przed mężczyzną, a mężczyzna, no nie wiem w jakim to okresie czasu było, ale wracał z pracy i został potrącony przez samochód. E, o własnych siłach się zaczołgał do domu, no i tu w domu skonał.
Tutaj zmarł, nie? Z tego co nam wiadomo, to znaleźli go po jakimś czasie, po kilku dniach, nie?
Dokładnie. Ktoś przypadkiem go tutaj znalazł, nie?
Więc w którymś z tych
Aha.
Że tak naprawdę to było morderstwo, no ktoś potrącił i uciekł, nie?
pomieszczeń on tutaj po... A takich przypadków w Polsce i jak na całym świecie to masz pełno.
Na pęczki.
Czyli tu na tej podłodze ktoś po prostu opuścił ten świat, że tak.
I kalendarz zatrzymał się na dwudziestego drugiego maja. Nie wiem, którego roku. Zaraz wam powiem, szesnastego roku.
No to co to, a ktoś, a, srały jakieś te.
Zwierzaki. I tak jeszcze w włosiem porosło.
No. Dy.
A to co to jest?
To też jest gówno.
Popielniczka.
A to, to jest całe osrane, no.
Ale to jest całe...
Tak konkretnie.
Tak w skrócie, nie?
Ale to cała półka, nie?
Wiesz, tu zwierzyna jakaś wchodzi na pewno, nie?
Jest ubabrane.
No wiesz, jaki tu jest kawał historii, co?
Playerhead. Kurtki pozawieszane normalnie na wieszaczkach.
Zobacz. A rzecz, ktoś się czymś interesował. Przewóz towarów niebezpiecznych.
Kierowca. Tutaj to od dwa tysiące szesnastego roku musi to leżeć, zobacz, tutaj masz kieszonkowy kalendarzyk, tamten też z dwa tysiące szesnastego roku.
Poradnik kierowcy.
Szkiełko powiększające.
A ta szafa, Paweł, weź tam ją.
Ładniejsze.
No, wy to miejsce znacie chyba, tak? Sony.
Nie wszędzie też zaglądaliśmy, ale generalnie za dużo to się nie zmieniło. No, ale wszędzie są te ciuchy.
Tam też jakieś portfele. A skóra naturalna ogólnie jest dużo warta. Tam jest niezły pierdolnik. Pójdźmy tam.
Wiesz, znowu mała szafa pełno wyposażenia.
Tu jakaś pani się przewróciła.
Zobacz, konfitury.
Co? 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 A, konfitura, no.
Konfiturki.
Aha. Grzyby, nie grzyby.
Wybór nowel. Wow, ale tu jest...
Tam szafę zobacz, pełna gazet.
No, widzę, makulatura.
Pełno czasopis jakiś. To jest do roweru. Jak miałeś bagażnik z tyłu sobie to wieszałeś.
Tak, tak, no. Tak, no to taki zasobnik, no.
Albo też na ramię czasem, nie? Było zawieszone. Trzy. Czekaj. Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Szczęśliwego Nowego Roku. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok.
<clears throat> Zauważyliśmy.
osiemdziesiąty ósmy.
osiemdziesiąty ósmy rok.
Kur...
Tak zauważyliśmy tutaj, yy, mieszkańcy musieli znać na wiklinie. Tu jest mnóstwo rzeczy z wikliny.
No tutaj jest dużo, bo
Zobacz, to jest też wiklina.
wiklina suszona.
Aha, czyli sami sobie pletli.
Tam masz kosz wiklinowy.
Dokładnie. To jest koszyk. Także jest tego dość dużo tutaj, nie? Na strychu ogólnie leżą całe sterty.
Mhm. Paweł Kukiarz.
Strefa zrzutu.
Wesley Snipe, Snipes.
Na dwóch płytach jeszcze V C D.
No. Karty.
Na, na, napoje nie otwarte w ogóle? Nówki?
Jakaś piwnica jest tu?
I jest tutaj.
Nie znaleźliśmy.
Piwnicy nie ma, ale jest strych.
Taka kartoflana mogłaby być gdzieś pod stertą tego wszystkiego, ogórki zapakowane.
Ej, patrz.
Ej, ale tu jest od...
To było zamknięte jeszcze.
Właśnie ja mówię, że mi się wydaje, że ktoś tu był. Patrz, ogóry na środku wystawione. No byśmy to zauważyli.
Biblioteka Chłopskiej Drogi.
Wydaje mi się, że coś tu było.
Patrz, tu już mają jaskółki gniazda zrobione.
No, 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 no. Tych korków sporo jest tutaj nazbierane. Przydało, no.
Zobacz. Poroże.
A, to wiem, to taka ozdoba. Pewnie nie, natur- nie naturalna?
Naturalny raczej. Raczej tak.
Ale takie małe, kurwa?
No, od koziołka.
A.
To mogło gdzieś tu wisieć na ścianie nawet, wiesz?
No tak, no. Daj się skusić.
Ale tutaj tak samo, nie? Jak ściany trzymają.
No wydaje mi się, że jakby się człowiek rozpędził tak jakiś potężniejszy, to...
No. Coś jak ja i to by tu... <laughs>
<laughs> Tak.
Tu masz lodówkę. Ale zobacz, tutaj nie było belki. Znaczy się jest belka, ale drewniana, nie?
No.
A teraz walą elki betonowe, żeby ci się nie zapadło, nie? A tutaj zobacz. Cały ciężar jest
Na, na drewnie, no. No, ale cia, cia, ciasno tu.
ciasno, ciasno.
Jest, no jeszcze weź na strych tutaj jest. Chyba, że tu jest... Nie, czekaj. Aha, to jest tutaj.
A, bo tutaj weszliśmy tędy, nie?
Tak, no. To wyjście będzie tamtą stroną.
Tu nic nie ma. Ale zwróć uwagę, tu masz dwa łóżka, a tutaj jest jakieś? Tam masz. Tu tak jakby więcej osób niż dwie mieszkały. Bo jest, tu masz dwa łóżka, tam są kolejne dwa.
No może wiesz, wychowa- wychowywały się tu dzieci, nie? To później po prostu dzieci, dzieci wyjechały, została babcia z dziadkiem.
Ci wystawiały. Jakie rękawice zobaczę.
Się skończyło, jak się skończyło. Gdzie?
Tam, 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 tam.
A to jest kuchenne, czy nie?
Tak. Nie, tak, kuchenne.
Tak.
Kolczasty.
Ciekawe, czy by śmignęło jakby. Czy by zaskoczyłby, nie? Jakby ten liczydło, żelazko.
Chyba że gdzieś jest jakieś, wiesz, wieko.
Ale to mówię, to może być pod stertą wszystkiego.
Mhm. Dokładnie.
Ale tu jest szerokie wejście. Było masakra.
A ja tego...
Tam jest taki łańcuch, wiesz?
A, łańcuch jest z drugiej strony. O kurwa, blać.
Coś jakby.
W ogóle jaki, jaki zapach jest tutaj u góry w tym pomieszczeniu.
A to co to wyryte takie? Jakby, nie wiem, jakieś insekty może, nie, czy jakieś... Coś by tu żarło, nie? No naturalnie takie dziury się raczej nie pojawiają. Może osy, nie? Albo jakieś owady się przegryzają przez...
Cholera wie, ci powiem.
Bo to gips jest po prostu.
A bo to idzie aż do samej góry, nie?
Gratów jest dużo, nawet słupki autostradowe są tam.
No. Tutaj zobacz. Cała kolekcja.
W oddaszu.
Ale zobacz, jedno radio. Tu masz drugie. I znowu wiklina.
Tu zatkane ten przeloty.
Ale pełno tutaj jest takich plakatów, wiesz?
Tam jakiś ten dorzutek zawieszony na ścianie. Właśnie też chciałem to podnieść.
Nie ma.
Au.
Kurwa.
To samo. No pełno, pełno literatury tu jest. Palenisko. Ale to czemu tutaj?
A to jest...
W sensie to jest zatkane pyłem?
Nie. Czy te...
To po prostu...
Tam jest... Tam jest jakby cuk od komina, nie? Znaczy się...
A jest, no.
A... Co, ty tutaj wchodziłeś i czyściłeś ten komin, czy, czy jak?
Nie wiem.
A tu jeszcze idzie, zobacz, tutaj rura, która idzie do drugiego pieca, nie?
No.
Też się kończy. Tutaj. Możliwe, że tutaj, wiesz, wchodzili i czyścili ten komin.
No małe takie ten.
A wszędzie wiklina.
Tak, to prawda. Tu jest całe skupisko tego, nie?
To jest płaszcz?
No. Ładny.
Damski. Nawet. Ale to jest jakiś lek, wydaje się. Przepi- przepisu lekarza, dawkowanie ściśle według zaleceń lekarza. Nie.
Ciężko się schodzi, nie?
No, ciasne.
A to słuchaj, to wyjdziemy sobie tym większym oknem.
Dokładnie.
I będziemy się tam gnieść.
No shit. Słyszałem, no. Coś się osunęło tam.
Moi drodzy, to już wszystko w tym materiale. Miejsce to było niezwykle klimatyczne i razem z nami podążała tam niezwykle mroczna atmosfera. Jeżeli chcecie więcej takich eksploracji, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, zostawieniu po sobie jakiegoś śladu w komentarzu poniżej, a my widzimy się już w przyszłych materiałach. Trzymajcie się i na razie.